W dzisiejszym odcinku wraz z przyjaciółmi Stop Gaming zmierzyliśmy się z grą Pico Park. Czy uda nam się przejść, czy może jak zawsze będziemy się wyzywać i narzekać? Przekonajcie się oglądając do końca. A, i zostawcie suba łapkę w górę. Dzięki.
Weź, czterdzieści pięć sekund na pierwszym poziomie spędziliśmy, to jest koniec, kaplica.
Wy naprawdę to chcecie speedrunować?
Nie no, nie, ale człowieku, to był pierwszy poziom, trochę wstyd.
Słaby kolor jak wybrał, bo mi się z Kasprem kojarzy.
Co?
What, bro?
Żółty ci się kojarzy z Kasprem, no to twój problem, byczku, no.
Zielony.
To nie jest zielony. Celujemy w trzecim levelu na czas sześćdziesiąt siedem. W ogóle czemu Zajo brzmi, jakby był pod wanną?
Nie, nie zasuwaj tego!
No bo mówiłem ci, że mój setup jest gówniany, a ty za to mi powiedziałeś coś tam Muhammad, meble, ła, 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 ła.
<laughs>
Ej, bo my chyba przegraliśmy.
Bez tego damy radę.
Możliwe, no.
A few moments later.
Cisło. Wejdź na Arka.
O, jest.
No.
O.
No.
Czemu sobie tak utrudniamy grę?
Bo nie jesteśmy nubami, żeby resetować, no co ty.
Not for online teraz.
O jest.
A, bo ty sam jesteś chyba.
Nie, to nie ja.
Kto to gra?
To kto to?
Ja nie.
To nie ty. To też nie ja.
A, nie, patrzcie na górze, procentowo mamy.
No jak procentowo?
Tu, widzicie? Procentowo, każdy w górę niech naciśnie.
No ale... Oj, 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 oj.
Stój!
Czekaj.
Stójcie! Czemu podskoczył, ja nie skaczę?
Teraz.
Dobra.
Dobra.
Stój, stój! Teraz! Czemu nikt nie skakał?
O, hena, to...
Co? Kto nie skakał? Kto nie skakał? Przyznać się.
To nie moja wina, to nie moja wina, jak coś.
Czyli to jest... Dobra.
Ale to jest tak prosty, prosty, prosty level tak naprawdę.
No dlatego, chłopie, to robimy na raz. Stop!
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 Skok! I teraz w lewo, spamujcie w lewo, spamujcie w lewo!
Czek.
Dobra, checkpoint.
Czekaj, okej.
Ale easy.
Stop!
Spam, spam, spam.
Chłopie, jak ja się czuję, jakbym to normalnie grał. Tak jak koordynacja. Jakie not for online, chłopie. A
Nie no, ale to chyba trzy
A.
to jest takie online.
osoby.
Ja cię, że daliśmy radę, jakie sigmy z nas.
Oh my god. <laughs> O, teraz.
Oh my god.
<laughs>
Nie wiesz, że nie można skakać? Musisz na mnie czekać. Ma polecieć piłka do drugiego końca.
Kurde.
Ale Arek Nubek.
Texas jak zawsze intuje.
Oj.
Jeszcze raz.
O, jakie szybkie.
Jo, ale szybko! Jakiś snajpa.
Ała.
Jeszcze raz.
No. Różowy.
No ale co wy robicie?
No.
Jakieś...
No cisło idzie do tyłu.
Co wy robicie? W miejscu stoicie. No co wy robicie?
<laughs> Ale autyści.
Okej.
Eee!
Nie, nie, nie.
No, czy wy potraficie grać w grę komputerową? Halo.
Arek, co z tobą jest nie tak?
Ała, ała.
Jest!
Ale ciężko nam idzie, jak krew z dupy.
Aż się popłakałem na tym poziomie.
O, seven?
All seven.
Six, seven!
A, fuck.
A, to Arek, ty wiesz jak siedem wygląda? B. B naciśnie.
Dwa normalnie półgłówki niech robią.
Czekaj.
No, no i dobra, i, i co zrobimy za pierwszym razem?
A nie jak wy, dosłownie dwa punkty I Q współdzielone.
Co on robi?
No i po co? <laughs> Co ty zrobiłeś? Ej!
<laughs> No, no.
Dwa półgłówki, nie? <laughs>
Za pierwszym razem zrobiłem, za pierwszym.
Zobaczycie, zobaczycie!
Co?
Hmm.
<laughs>
Czemu mi wszedłeś na guzik cfelu? No to każdy na zero cztery niech celuje.
zero cztery. Jest.
O, takie ciężkie.
<laughs> Oczywiście Cisło miał najwięcej.
Kto zepsuł kulę? Czemu nie łapiecie? Na dole już stoicie, nuby.
No bo jaki... Kto jest... Kto powinien obok mnie stać? Pomarańczowy.
Chłopie, jak ja skaczę, wszystkie odbijam. Raz musiałeś się ruszyć z dupy.
Nie no, każdy bierze połowę... Oj.
Różowy najmniej się rusza.
Chłopie.
Kuba pierwszy do kul, tak?
No tak, no jak pies.
Cze- czemu Kuba tak sra ogniem w tej grze?
Kuba tryharduje w Pico Park po prostu.
Ty gadasz.
No, człowieku, do każdej kuli musi być pierwszy.
Chłopie.
Arek, Arek, dawaj, szybko.
No bo nie chce mi się stać. Gram w grę, żeby grać grę, a nie żeby stać w miejscu.
Dobra, ja to... O!
Gra w grę, żeby grać w grę, potem rage'uje i szuka winnych w każdym
Patrz, idealnie. Jeszcze raz.
<laughs> Prawda.
dosłownie.
I teraz do góry, idealnie.
Prawda.
Kto łapie ten jara?
Kto łapie, ten jara. A jak nie, a jak nikt nie jara, to jara twoja stara.
<laughs> A jak nie, to złapie. <laughs> O!
Kasper, przesuń się. Czemu go przesuwasz? O kurde.
O!
O!
Widzieliście jakie carry? To jest prawdziwy carrier, to jest prawdziwy carrier. Kurier! No podskakuj, a nie, zaro bobie, ty!
No debilu je...
A po co na, na siłę się denerwować?
Tak, zbobowałeś, szybko, dziesięć sekund!
To ja...
dziesięć sekund, czemu pomarańczowy nic nie robi?
Sobie wszystko.
Nie, pomarańczowy, przez ciebie całą grę przegraliśmy.
Nie no, jakim cudem to się stało? Cisło, przestań być off.
Kurde, trudno, trudno się wyrysowało.
<laughs> Jakie trudne, on po prostu...
<laughs> Ale pomarańczowy tak zbobował tam. Ja w sumie chciałem...
Aktualnie ze... w ogóle rękoma nie gra.
No wskakuj tutaj, pomarańczowy, Redemption Arc. Pomarańczowemu pomogę, różowemu nie.
No, no, no debilu.
Pomarańczowy, chodź. O, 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 to ciekawe, to ciekawe.
O, pier... Oj. Mikrofon mi się...
Dobra, dobra, no Exist, ciągnij, Exist! Ja pierdolę.
Dobra, dobra, inaczej.
Trzeba to... Musicie dwóch razem wskoczyć.
To na mnie niech ustanie różowy. Kasper chyba.
O tak o. Idealnie.
I
No ale...
O my god.
Cisło nie ciągnął oczywiście.
Nie ciągnąłeś, nie, nie, dosłownie.
Niesamowite, niesamowite. Ja nie ciągnąłem, a Exist co robi?
Nie ciągnąłeś.
No, Cisło, ale czy ty umiesz...
A wiesz, że możesz później ciągnąć cały czas, jak w całej grze
No bo takie boby, takie boby
O, idealnie.
ciągnie i myśli, że cały czas musi, nie?
jesteście po prostu. Ja muszę tak... To jest dosłownie definicja tej gry.
Całe życie chłop ciągnie.
To jest kwintesencja tej gry. Ja muszę cały czas kierować was wszystkich.
Czy co, nic nie robisz?
Kurman. A wy mamy na niego nie patrzeć, na ducha. Mamy być w innym kącie niż duch? Nie. A, dobra, dobra, szybko patrzcie się na ducha, patrzcie się.
No właśnie. I jak w górę teraz, jak w górę masz strzałkę, mamy się nie patrzeć. Dobra, teraz. Ale Cisu, jesteś retarded? Co, co z tobą? O, tak, tak, nic nie robi, no.
No! Nic nie robicie! Halo, pomarańczowy, dosłownie... Wow, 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 wow! Pomarańczowy był winny! Kto by to, kto by się spodziewał? Kto by się spodziewał? Nie, aż ty zagotowałeś mnie w tym momencie, Kuba, niemożliwe.
Dobra, jedna osoba niech się patrzy.
Wszyscy w lewo się patrzcie. Wszyscy w lewo się patrzcie, ja wybiorę, w którym ma się rucha, ruszać. Cisło, popatrz się w lewo, rozumiesz?
No Cisło, czy ty się...
Ale czy wy, czy ty jesteś naprawdę, czy ty widzisz, w jakim kierunku patrzysz, człowieku?
<laughs> Res, reset, reset.
Reset, reset!
Patrz w prawo!
Nie mogę, nie mogę! Cały czerwony jestem! Sam jesteś w prawo.
Popatrz w prawo.
Na prawo może powinieneś iść, wtedy byś się nauczył, co jest prawo, co lewo.
Popatrz w prawo, chłopie, popatrz w prawo.
Nauczyłbyś się czytać ze zrozumieniem.
Ale popatrz w prawo. Po co sobie przedłużać? Teraz wszyscy w lewo oprócz mnie, bo wybiorę kierunek z nim. I wszyscy w prawo.
Teraz, patrzymy, patrzymy. Jest!
Okej. Znowu wszyscy w lewo oprócz mnie? Ups.
Ale jesteś nubem, ale jesteś nubem.
<laughs> Dobra.
Kikujcie go, kikujcie pomarańczowego! Troluję, troluję.
Ale jesteś nubem.
A Kasper z Cisłem, wy rozumiecie, o co w tym chodzi?
Bez trollowania, bez intowania.
Kasper.
Co?
Rozumiesz, o co w trybie chodzi?
Tak, rozumiem i cały czas robię to, co mi...
To czemu się patrzysz, patrzyłeś w lewo, gdy już był na dachu? Dobra.
Co?
Co za stróż prawa, stróż prawa, wszyscy
Niech któryś z was wybiera kierunki.
Cze- czemu, czemu, czemu Kuba, czemu Kuba zwala, zwala winę na mnie, a to on przed
winni, tylko nie on. To jest niesamowite.
Co nie?
chwilą spierdzielił robotę i teraz szuka
Ale on... On tak w każdej grze
Zwaliłem,
winnych.
robi!
tak, i dlatego szyb, wtedy
Chłopie!
Co nie?
wszyscy szybko w prawo powinni się popatrzyć, żeby go zatrzymać.
Insane.
Nie rozumiem, czemu tego nie zrobiliście.
Nie! I właśnie nie, Kuba, bo jak ty mówisz wszystkim, że mają patrzeć w lewo, to wszyscy patrzą w lewo i nie zmieniają swoich.
Tak. Dobrze. Dlatego ty to teraz zrób. Dlatego ty to teraz rób.
Nie, ja nie chcę tego robić.
Nie, ale dobra, Zajo, Zajo, bez przesady.
No ale czemu ja muszę to robić?
Może będziesz... Ja nawet gwarantuję, że będziesz lepszy od pomarańczowego, bo to, co on robi, to jest niesamowite.
To się...
Kto?
To się...
Pomarańczowy intuje, no pomarańczowy intuje!
Chłopie, ja czekałem, aż mi powie, żeby w prawo się patrzeć. Czemu nic mi nie mówi?
Co?
Nie wiem, Kuba, jakoś inni wszyscy rozumieją, tylko ty nie rozumiesz ze słów.
Dosłownie.
Skaczcie szybko, wszyscy spamią W.
Spamujcie, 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 spamujcie.
Spamujcie W.
<laughs> Jak to działa? <laughs> Wow. Dobra strategia, pomarańczowy to ci dam.
Nie nazwijmy pomarańczowy, chłopie. Po imieniu mi mów, a nie pomarańczowy.
Widzisz, widzisz?
Dobra, trzy, cztery, chodźcie.
Jak ja...
Aj, Kasper, blisko byłeś.
Ono są... Oh my god, oh my god.
No, no nie, nie, różowy, różowy.
<laughs> Nie, nie, nie!
Siedem. Siedem.
Proszę cię.
<laughs> Jak ty spadniesz, to ja spadam z tobą.
Ja. O nie, nie!
Jesteście pajacami.
Ale Arek zepsuł. Ups. O nie, nie, co?
Nie, <laughs> nie.
No nie chciałem na to.
Kami.
Trzy, cztery.
No.
Cisło ostatnio oczywiście. No. Ten poziom już się wypalił niestety, Cisło. Musisz następnym trollować. Kto tam już misnął? To jest niebie... A, Cisło, no tak, już misnął.
No.
Chłop na, niko na nic nie patrzy, tylko na błędy innych.
Jak w Robloxie.
Dawaj, dawaj, różowy, stój, stój, różowy, stój, stój!
Stop, stop! Nie, bo wszyscy buszniecie i się poruszy, nie.
Bracie, mi się pamięć zaraz kończy na kompie, dlatego współpracuję.
Pamięć mu się zaraz skończy i go z gry wywali.
Bez kitu i troluję.
Dobra.
Nie.
Arek to wytnie, Cisło, nie warto.
Pamięć mi się zaraz skończy, guys.
Cisło, bo wyjdę i podskoczę, wyjdę i podskoczę w tym momencie.
No bo się skończy zaraz. O, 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 ja zapomniałem o tym, zapomniałem o tym. For real, for real. Myślę, chciałem poedżować ten guzik, ale zapomniałem, że czerwone światło jest.
Arek, czujesz na plecach?
<laughs> Masaż mu robi. <laughs> A, a, a różowy co mu robi?
A wiesz, gdzie mam ręce?
Co robi różowy? Czy ten...
<laughs> Dobrze wiesz co.
Co robi żółty różowemu?
Konga.
Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself
Jedzie pociąg z
Ludzka
any longer.
daleka.
Come on, shake your body, baby, do that conga.
stonoga, ludzka stonoga.
No.
Chłopie, jak pies. Siad? Siada.
Tak? Tak jesteś?
Stop, stop, no nie idź tam, nie idź tam.
Tak, Kasper, naciśnij na guzik, jak pies mnie posłuchaj.
<laughs> Jak pies. Niesamowita psychologia.
Good boy.
No i co ty zrobiłeś?
No, no Cisło, nieźle Cisło, dobrze Cisło ci poszło.
Co ty zrobiłeś, bro?
Ale to jesteś
Good boy.
Ale to kogo wina?
Cisło.
Kogo wina?
Twoja, ty wlazłeś.
Twoja! Czemu ty w ogóle szedłeś w lewo?
I
Kogo innego niż twoja.
Pies.
Kasper, nie troluj, nie troluj
Skup się.
Nie troluję, nie troluję, to jest ten plan, patrz.
teraz, proszę cię. Zobacz na mój plan. Nie, Arek, nie! Kasper, czemu mi to zrobiłeś?
Dobra, cooked.
Dym, chłopie, dosłownie, dobra, dobra. Najcięższe walki Bóg daje największym wojownikom, jak to się mówi. Moja, moja walka to jesteście wy, chłopaki.
Ej, no kto tam zablokował? Kto tam zablokował?
Wy jesteście moją walką.
Bra.
No.